Hejka, ja dzisiaj e, dla Was przeczytam e, kilka faktów o moim króliku Tuptusiu. Tylko sobie ja mm, pewnie wezmę bliżej tą kartkę, żebym ją widziała. Jak coś, to ja będę patrzyła mm, trochę tak w bok, bo tutaj jest akurat mój Tuptuś, więc ja go tam głaskam i tutaj będę miała też tą kartkę. Uspokój się. Tuptuś. Więc jak widzicie, on, on dostał e, no, głupawki, on tak czasami ma. Tu. Ja nie mogę, no. I zaczynam z pierwszym faktem o Tuptusiu, więc tak. Tuptuś jest w kolorze czarno-białym i tutaj akurat to widać. Tu jest czarny, oj, nie pokazałam, tu jest czarny, tu jest biały. Siedź grzecznie na, na podłodze na swoim dywani, na swoim dywaniku. I fakt y, drugi. Y, Tuptuś jest z nami pięć lat. Fakt trzeci. Um, Tuptuś uwielbia się przytulać. No, on jest straszną y, przytulachą. I sorki, że będą takie prześwity słońca, gdzieś słońca, ale u mnie będzie y, no, padał deszcz, więc słońce chce wyjść z tych za chmur i dlatego takie mam prześwity, jak ktoś by się pytał. Dobra, skończyłam na fakcie trzecim, teraz fakt czwarty. Mm. Tuptuś kocha maliny. No, on bardzo uwielbia maliny. On tak zjada je w minutę, albo też czasami w sekundę.
Bardzo mocno uwielbia te um, owoce ogólnie. Jak ktoś by się pytał. Dobra. I fakt piąty. I faktem piątym jest, Tuptuś reaguje na gwizdanie. No tak, jak ja mówię tuptuś, tuptuś i gwiżdżę, o, teraz się popatrzył. Tak? Powiedziałam tuptuś, tuptuś. I on akurat leci. E, dobra, fakt e, szósty to e, Tuptuś. Tuptuś uwielbia wygrzewać się na słońcu. I fakt e, siódmy. E, Tuptuś umie sztuczki. Tak, Tuptuś umie e, sztuczki. Fakt e, ósmy. E, Tuptuś e, ma niebieskie oczy. No tak, bo on akurat ma kolor oczu taki niebieski. No, aż się oblizał. I fakt dziewiąty. Tuptuś mocno gryzie. No, Tuptuś gryzie aż do krwi. Nawet gdzieś mam na którejś nodze ranę. Więc niby taki mały króliczek, ale umie gryźć. I fakt dziesiąty. Tuptuś ma trzy skarpetki na łapkach. Bo on akurat ma te trzy skarpetki na swoich łapkach. I to był ostatni... O Jezu, <laughs> przestraszyłam się. I to był akurat ostatni... Sorry, że go tak wzięłam, jak ktoś jest fanem królików. Ale jego tak <laughs> czasami biorę. No i tak, to był ostat... No i tak, to był ostatni fakt. I teraz pozdrawiam Nyzy. I pa!